Hej kochani, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem o miesiączkowej bieliźnie, więc nie jest to filmik dla każdego, ale postanowiłam, że nakręcę ten filmik, ponieważ mam już na moim kanale film o kubeczkach menstruacyjnych i przez wiele lat byłam ich ogromną fanką. Używałam ich od 2012 roku, więc już ponad 8 lat i przez dłuższy czas myślałam, że jest to po prostu najlepsza alternatywa, lepsza od tamponów, lepsze od podpasek, po prostu kubeczki są najlepsze. No i nie ukrywam faktu, że to, że można je umyć i można je używać przez wiele lat, no jest ogromnym plusem dla mnie. Przez dłuższy czas myślałam, że to jest po prostu najlepsze i nawet się nie interesowałam żadnymi innymi produktami, żadnymi nowymi organicznymi tamponami, tego typu rzeczy. Po prostu nie, nie, kubeczki najlepsze. No ale zaczęłam widzieć na moim Instagramie reklamy bielizny miesiączkowej. I tak, czy to działa? I tak, ach, nie, na pewno to nie działa, pewnie śmierdzi, to w ogóle, no, przecieka, no co to w ogóle jest? I tak więc przez dłuższy czas ignorowałam te reklamy. Będę tutaj w tym filmiku mówiła o rzeczach, które mogą część widowni zniesmaczyć, więc osoby, które nie są dojrzałe, <laughs> proszę o wyłączenie tego filmiku od razu, ale tak, zdarza się, że po prostu te kubeczki no przeciekają, gdy mam bardziej obfite miesiączki i muszę używać dodatkowo takich wkładek i przez to zaczęłam tak sobie myśleć, że może jest lepsza alternatywa i tak zaczęłam się zastanawiać, ok, może zamiast wkładek kupię te właśnie tą bieliznę właśnie miesiączkową i zobaczę, czy może zamiast właśnie tych wkładek będę używać tej bielizny i dzięki temu będę mieć dwa produkty, które są sustainable, czyli będę mogła je po prostu umyć i będą do użytku kolejnego, zamiast wyrzucać. Tak więc postanowiłam, że kupię tę bieliznę i od razu mówię, że ona nie jest najtańsza. Kupiłam dwie pary i jedna para kosztuje około $30, więc w porównaniu do... Właściwie to bielizna nie jest tak taka tania, bo zależy, jaką bieliznę się kupuje. Najtańsza w <laughs> H&M to kosztuje chyba jakieś $50 za kilka par. No jako, że tutaj to kosztuje nieco więcej, ale jest bardzo dobrze wykonana. Akurat mam tutaj, jeśli dobrze pamiętam, ten model nazywa się Lacy Cheeky i ma przepiękną koronkę, słuchajcie, no. Przepiękna. W ogóle one już były prane, więc możecie sobie zobaczyć, jak wyglądają po praniu. Jakość jest bardzo dobra, więc te $30, ok, dosyć wysoka kwota dla niektórych osób, Jednak no jest to bardzo dobrej jakości bielizna. No więc tak, jak mówiłam już wcześniej, pierwsza myśl, będę po prostu używała tej bielizny jako taką dodatkową ochronę. Nie będę jej używała bez niczego, czyli bez tamponu czy bez kubeczka. Zawsze coś musi być. Ale tak sobie pomyślałam, no dobrze, kupiłam już tą bieliznę i no jednak na stronie reklamują ją jako produkt, który można używać bez dodatkowego zabezpieczenia. Więc tak, może przetestuję. No więc przetestowałam te dwa modele i no dzisiaj przychodzę do Was z taką recenzją. Więc tak, po pierwsze, zdecydowałam się na markę, która się nazywa Proof, jak tutaj widać. I jest mnóstwo marek tutaj na rynku w Stanach Zjednoczonych, które produkują tego typu bieliznę. One tak naprawdę <laughs> wyglądają bardzo podobnie. Te wszystkie marki mają podobną bieliznę. Nie wiem, czy mają podobny model do tego. Ten mi się bardzo podoba, a jest kilka właśnie marek. One mają bieliznę, która bardziej wygląda jak ta tutaj. Takie o. To są wielkie galoty. Te są, chyba mają najlepszą, to jest najlepsze zabezpieczenie, te właśnie, te wielkie galoty. <laughs> One się nazywają Mesh Hipster, to jest model i ma ochronę tutaj całą z tyłu i całą z przodu, więc jeśli śpimy, to nie musimy się martwić, że nam coś przecieknie. W przypadku tego modelu ochrona jest tylko tutaj, czyli ta strona już jest bez ochrony, ten tył. Ale zdecydowałam się na te dwa modele, ponieważ chciałam właśnie przetestować dwie różne opcje i no ten mi się bardzo podobał, ten model, tylko nie byłam pewna, jaką ochronę mi da. I zamówiłam je w rozmiarze S. I co do bielizny, no to tutaj zależy od marki. Jedną bieliznę jestem w stanie nosić rozmiar S, drugą tylko M-kę. I zamówiłam te dwie S-ki i te dwa modele różnią się <laughs> od siebie. Tutaj jest więcej materiału i no, żałuję, że nie wzięłam M-ki, bo właśnie ten Mesh Hipster jest no, trochę tak ciasny dla mnie, więc wolałabym M-kę. Co do Lacy Chickie modelu jest super, idealnie pasuje na mnie, więc tutaj bym powiedziała, że jeśli chodzi o rozmiarówkę, to jest spoko, ale jeśli chodzi o Mesh Hipster, to jeśli bym drugi raz brała, to M-kę zamiast S-ki. I można normalnie prać tę bieliznę w pralce. Używam do prania takiego naturalnego detergentu. Wszystko ładnie schodzi, wszystko jest pięknie uprane i ładnie pachnie i nie ma żadnych żadnych plam. W szczególności, że no, jest to jednak czarny materiał, więc nawet jeśli byłyby jakieś plamy, ale nie widzę tutaj, naprawdę nie widzę, to no, nie byłyby widoczne, nawet jeśli by coś zostało. Tak patrzę, ale nie, nic nie ma. Więc no, to jest spoko. Nie wolno tej bielizny wkładać do suszarki takiej <laughs> elektronicznej, automatycznej. Ja nie wieszałam co prawda tej bielizny, pewnie jakbym ją powiesiła, to by szybciej wyschła, ale tak no to cały dzień mi zajęło schnięcie, więc jeśli planujecie uprać ją wieczorem, by rano założyć, no to może się średnio Wam udać. <laughs> Ewentualnie musielibyście, no nie wiem, na wieszaku jakoś ją powiesić z dobrą wentylacją, w pokoju z dobrą <laughs> wentylacją, ale tak, nie jakoś szybko super nie schnie. Ale tak, bo no bym zapomniała najważniejszej rzeczy, bo wiadomo, oczywiście miałam obawy przed przetestowaniem tej bielizny wyłącznie, bez żadnego produktu innego, bez żadnych tamponów, bez żadnych wkładek, podpasek czy kubeczków menstruacyjnych, tylko po prostu solo bielizna menstruacyjna przy dosyć obfitym okresie. I słuchajcie, zdała egzamin, przetestowałam te dwa modele i miałam kilka obaw. Pierwsza obawa, że będę mieć uczucie, że po prostu mam basen <laughs> w majtkach. Nie było, nie, faktycznie nie ma takiego uczucia. No oczywiście, jeśli cały dzień nosimy tę bieliznę i ona już jest po prostu przepełniona, no to faktycznie możemy poczuć, że już czas na zmianę. Jednak gdy, i to było pierwszego dnia, gdy po prostu miałam najbardziej obfity dzień, ale później już w następnych dniach, gdy moja miesiączka już nie była aż tak obfita, w 100% się ta bielizna sprawdziła, nie potrzebowałam właśnie dodatkowo żadnej ochrony. Nic nie pachniało, nic nie czułam, no i także nie przeciekła. Zero, zero. Tak się obawiałam, w szczególności w nocy, jak testowałam, a to czy mi pobrudzi <laughs> jasną beżową pościel? Nie. Nic nie przeciekło, więc jestem no, pod wrażeniem, bo no, miałam obawę, naprawdę miałam obawę. Jedynie co, to tego pierwszego dnia, gdy miałam super, super obfitą miesiączkę, przyznam, że rzadko mi się to zdarza zresztą, no to tego pierwszego dnia, a jako że chyba no już po chyba 8 godzinach, 8-9 godzinach, może i nawet wcześniej, może tak 6-8 godzin, coś w tym stylu, już teraz dokładnie nie pamiętam, ale no niestety nie byłam w stanie ich nosić cały dzień przez to, że miałam aż tak obfitą miesiączkę, więc tego pierwszego dnia, co w następnym <laughs> okresie zrobię, to to, że założę po prostu dodatkowo kubeczek menstruacyjny, jeśli będę mieć aż tak obfitą miesiączkę, bo po prostu no, nie będę musiała od razu szybko zmieniać tej bielizny. No bo dwa razy zmienić bieliznę w ciągu dnia, no to nie jest optymalne, w szczególności gdy nie jesteśmy w domu. Oczywiście teraz no, mamy ten plus, mam ten plus, że pracuję z domu, więc miałam akurat możliwość zmiany bielizny w ciągu dnia, ale chcę Wam o tym powiedzieć, ponieważ jeśli, nie wiem, pracujecie cały dzień i chcecie mieć pewność, że cały dzień zabezpieczy Was ta bielizna, no to miejcie na uwadze to, że jeśli macie bardzo obfite miesiączki, no to albo musicie zmienić tę bieliznę kilka razy w ciągu dnia, minimum 2 razy, albo po prostu dodatkową ochronę w postaci albo właśnie tamponu, albo kubeczka menstruacyjnego. Jednak w kolejnych dniach, tak jak już mówiłam wcześniej, nosiłam te właśnie mniej absorbujące majtki, które mi się mega podobają i są mega wygodne, lace cheeky, cały dzień, żadnych negatywnych skutków, żadnego przeciekania, żadnego zapachu i żadnych plam. Więc no, to tylko tak. No, więc to chyba o wszystkim już wspomniałam. A jeśli oczywiście macie jakieś pytania, to zadawajcie w komentarzach. Ja osobiście planuję zakupić więcej <laughs> modeli. Nie wiem, czy z tej firmy, w ogóle powód, dla którego się zdecydowałam na tę firmę, a nie inną, no to przede wszystkim to, że podobało mi się akurat ten model mi się bardzo podobał, ale także ta marka była jedyną marką, która przyjmuje zwroty, czyli jeśli bym wybrała zły rozmiar, czy ta bielizna by się u mnie nie sprawdziła, by na przykład przeciekała, czy po prostu no, nie podobałaby mi się, jakikolwiek powód, jestem w stanie ją zwrócić. Wszystkie inne marki, no to niestety <laughs> final sale i do widzenia, więc jeśli wybierzecie zły rozmiar, czy po prostu się ta bielizna was nie sprawdzi, niestety pieniądze są stracone, nie można zwracać tej bielizny, co w pełni rozumiem, bo wiadomo, nie będą sprzedawali używanej bielizny, więc ja to w pełni rozumiem, ale no to mnie zmotywowało, by kupić tę bieliznę, bo przez dłuższy czas się tak wspierałam, no nie, nie kupię, bo stracę pieniądze, będzie zły rozmiar, albo będzie przeciekało, nie chcę tego, ale przez to, że no ta firma dawała tą gwarancję satysfakcji, no to mnie przekonało, więc chciałam właśnie o tym wspomnieć. No, okej. Jeśli, nie wiem, jesteście zainteresowani tym tematem i chcecie, bym nakręciła kolejne filmiki z tej serii, przetestowała jakąś inną marką, która właśnie produkuje bieliznę miesiączkową, <laughs> tak to nazwijmy, to dajcie mi znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!